Witajcie. Zapraszam na rozkład dla byka na październik o miłości. No, to jest rozkład ogólny, więc nie jest dla każdego, nie wszystko. Przypominam o tym, proszę miejcie to na uwadze. Bierzemy tylko to, co rezonuje z nami, niczego na siłę absolutnie nie robimy, bo to nie o to chodzi. Co tutaj w tej miłości e, przez te najbliższe tygodnie, jakie energie wokół Was, o czym te karty chcą Was poinformować? Proszę o takie informacje, o taki przekaz. Ależ tu miłośnie, no idzie miłość, tak tu jest cieplutko, tak tu jest świeżutko, taka świeżoneczka się zbliża, na horyzoncie jest ktoś, jest coś. Przychodzi, przypływa, przybywa taka duszyczka, z którą jest Wam bardzo przyjemnie, bardzo milutko. Tutaj przychodzi czas takiego zasłużonego, e, nie wiem, jakiegoś świętowania, celebrowania, przytulania, takich miłych chwil, no bo tutaj się chce zakończyć jakiś etap, który może e, był taki przygotowawczy, był wymagający, był taki trochę, no, e, męczący i jakby dużo z człowieka, no dużo, dużo brał, ale teraz jest już, e, będzie inaczej, po prostu przychodzi nowy rozdział, jakby przekręcacie tą kartkę, jest nowa, czysta strona i tutaj jest informacja dla Ciebie, tak jak sobie to wszystko zmanifestujesz, tak będziesz miał. Karty przypominają, nie zapominaj o Twojej wielkiej sile. To, co, czym Ty jesteś nafaszerowany, to yy, o czym Ty myślisz, co, co Ty tam w sobie masz, to to przychodzi do Twojego życia, to tutaj nadchodzi, to przyciąga i to, no, musisz mieć tego świadomość, żeby właściwie kierować te swoje myśli na takie odpowiednie tory. Swoje myśli, swoje uczucia. No i co my tu mamy? Jakieś takie przywitanko, miłe spotkanko, miła znajomość, z którą to łapiecie mm, takie wspólne energie, przyjaźni. No, bardzo się lubimy, tutaj fajnie ten, ten czas jakoś razem upływa i bardzo szybko następuje takie, mm, takie złapanie O, jak fajnie, jak z tobą jest przyjemnie. Nagle czujemy, że jak tak jakoś jest inaczej, jest to coś, to coś, co jest takie bardzo magiczne, bardzo takie, takie przyjemne. E, jakby to, co ty tak w sobie mm, nosisz odnośnie miłości, relacji, to tutaj tak klei się do ciebie, przybywa, jest na horyzoncie. Możesz to złapać. Tutaj jest pokazana taka gotowość człowieka, bądź przygotowany. No nie, jakby mm, nie przegap też momentu ważnego, bo tutaj przed tobą rozpoczyna się nowa podróż i też mogą być wymagane od ciebie takie, mm, takie energie takiego dobrego nastawienia. Przygotuj się do tej podróży jakoś tak, no ubierz odpowiednio. Niektórzy tutaj z Was będą musieli na przykład spakować walizeczkę, przemieścić się gdzieś, przejechać, e, właśnie żeby coś załatwić, żeby coś tutaj, albo w trakcie jakiejś podróży, coś takiego się zadziewa ważnego w sprawach miłości, w sprawach e, relacji. Uwaga, uwaga na to, e, bo tutaj dla niektórych z Was może się odezwać, może się pojawić jakaś dusza, którą znacie, z którą mieliście już do czynienia, ale to tak miłośnie, tak związkowo, ktoś taki, jakiś były, ale tu jest pokazany taki opór, takie stawianie kontry, jakby ja się tutaj bronię przed relacją w energiach trzecich, bo gdzieś mi takie coś tutaj krąży, ktoś mi coś proponuje, ktoś do mnie przybywa, może z taką sytuacją życiową, stawia mnie trochę w niezręcznej sytuacji. I ja tutaj taki się robię nieufny, taki przezorny, taki jakby skoncentrowany na sobie. I tu jest ta, ta taka e, obrona, to jakby budowanie jakiegoś muru, takie zabezpieczenie się, żeby nie przeholować, żeby nie przegiąć, nie przeciągnąć struny w tej całej sytuacji. Generalnie masz patrzeć sercem. Taka jest rada od kart. Otwórz się na miłość, e, zrób to, co czujesz. Zwróć uwagę na, na uczucia, ale nie tylko na swoje, ale też może jakiejś tej osoby, która jest gdzieś blisko ciebie, bo tu może przyjść do ciebie z takim, no, z kielichem i będzie cię częstować tą miłosną wodą, więc tak przychyl się do tego i też, też napij się, też się podziel, bo się tutaj rozgrywa jakby ważny Taki czas pewnej zmiany, która ma mm, doprowadzić Cię do innego miejsca, do innego punktu, niż teraz aktualnie się znajdujesz. Tam jest milej, tam jest przyjemniej. E, tutaj jakby mm, Ty też jesteś taki bardziej, już stajesz się świadomy, mm, gotowy do, e, do wyboru, do tego takiego zmanifestowania rzeczywiście tego, czego ja pragnę. Taka przychodzi w Tobie dojrzałość w związku z tym, że ten czas odegrał tutaj rolę dużą, jak i doświadczenia z przeszłości. No to Ty już teraz się tak asekurujesz i wzbraniasz, jesteś selektywny i bardzo tutaj ostrożny. Ale wszystko przed Tobą, jakby tutaj jest taki szeroki wachlarz możliwości, że Ty możesz jakby mm, popłynąć w nową przygodę, w nowy miłosny rejs, który może być spełnieniem Twoich marzeń. I to, no niektórzy to tak mogą mieć rzeczywiście, że to jest tą osobą jakąś, też może być, że ktoś powraca i takie coś się dzieje, bo na przykład była bardzo silna więź, bardzo takie mocne jarzenie pomiędzy Wami. Może tak być, ale dla części z Was będzie to zupełnie nowa osoba, a, a tą z przeszłości jakby zostawicie, odizolujecie tak, no jakby będziecie trzymać gdzieś na dystans. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.